Siemandero. Dzisiaj poszukiwania wykrywaczem dawno nie było. Jest pogoda, to trzeba wyskoczyć, trzeba korzystać. Tutaj mam pierwszą znajdkę. 10 fenoli. Dzisiaj właśnie będę szukał w takich zakamarkach, gdzie ludzie się chowają, kitrają, chleją i tak dalej. Brzydko mówiąc. Nie, to jest dwa? Nie, 10 fenoli, dobrze. I do następnego. I sygnał 27. Ja myślałem, że to już jakaś odznaka albo coś. Albo jakieś sreberko. A tu kawałek od paska. No tak to poza tym śmieci dużo, dużo kapsli, masakra do tego jest. Standardowo. Jedziemy dalej. Do następnego. I tutaj następna znajdka. Następna krągłość. Tym razem. Nie widzę. To będzie fenol jakiś. No, 10 fenoli. Ładnie teraz widać. Do następnego. Zobacz, jaki to ma wysoki sygnał. Ciekawe, co to będzie. Ja, ameliną. Kostka. Profil aluminiowy. Amelinowy. No, tego nie pomalujesz. To było to? Tak. Co jeszcze? Nie ma. Do następnego. Muszę wam powiedzieć, że same feningi dzisiaj. Słabizna. Fenol jeden. I idę dalej. Inne miejsce trzeba znaleźć. Bo tutaj jest masakra.
Nie wiem, co tam będzie. Tam się jeszcze przejdę w tamtą stronę. Tam, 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 tam. I tam. I zobaczę, co wyjdzie. No i w końcu coś jak konkretnego. 10 eurocentów. Pierwsze dzisiaj. Mam nadzieję, że nie ostatnie. Hejo. No i proszę, mamy pierwszą biżuterię. Takie serduszko oto. Jest próba nawet. Coś tu pisze. Ale nie wiem, co tu pisze. No, później wyczyszczę, zobaczę. Coś takiego. Zrobię zdjęcie, może będzie lepiej widać. Trybik wpadł od jakiegoś mechanizmu. Słabizna. Koniec na dziś imprezy. Było fajnie, ale się skończyło. Zobaczcie, ile śmieci natargałem. Nie nagrywałem wszystkiego, bo to jest bez sensu. Tutaj brumbrumek wypadł. Kłódka, kapsli. Jest tego masakra. To jest aluminium. Drugie aluminium. Też nie wiem, czego co jest, coś tu pisze. Nie wiem, co to jest, nie znam. No i 30 centów, serduszko, tu coś pisze, nie wiem co. Wygląda jak 5, 8, 3, coś takiego, ale odwrotnie jakoś. Fenole. No, bez szału. Tak to się prezentuje. Ciężko jest ogarnąć w ogóle wykrywacz między tymi śmieciami, żeby cokolwiek wykopać. Przydałaby się snajperka. Może trzeba będzie pomyśleć o tym. No dobra. Nie zapomnijcie zostawić łapki dla zasięgu. Subujcie. I do następnego. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
Rave.